Witam Was, moi kochani. Wyciągamy już kartę na 1 grudnia, co jest dla mnie absolutnie niewiarygodne. Nie wiem jak dla Was. Piszcie, kochani, w komentarzach, co Wy o tym myślicie. Obok są oczywiście moje koteczki, więc mamy bardzo pozytywną energię towarzyszącą tym czytaniom. Kotki dają nam swoje ciepło i pozytywną energię i leczą naszą energię, nasze choroby i zabierają tą energię negatywną. Kochani, czytanie jest oczywiście ogólne, więc zapraszam Was na czytania indywidualne, które odpowiedzą konkretnie na Wasze problemy, na Wasze pytania, opowiedzą o Waszej sytuacji życiowej. Więc myślę, że warto właśnie zrobić takie czytanie indywidualne, a także na takie przesłania indywidualne z kart Tarota oraz od jednorożców i na kursy Tarota, jeśli jesteście nimi zainteresowani, chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat Tarota, na temat wróżenia, nauczyć się samodzielnego wróżenia, pogłębić swoją intuicję lub dar jasnowidzenia. Zajmuję się także reiki oraz jajowaniem, czyli oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania. Dzięki temu, kochani, dzięki temu można usunąć z naszego życia negatywną energię, a także podczepy, uroki i klątwy, w tym klątwy rodowe. I dzięki temu znacznie poprawić nasze życie, nasze relacje z bliskimi, naszą karmę rodową i polepszyć życie nie tylko nasze, ale również naszych bliskich. Kochani, jestem Wam bardzo wdzięczna za Waszą obecność na obu moich kanałach, zarówno na moim TikToku, jak i na YouTubie Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Ten kanał YouTube'owy jest dopiero raczkujący, rozwija się bardzo powoli. I niestety nie mogę przez to, że mam dopiero niewielu subskrybentów, odblokować wszystkich funkcji na nim. Muszę mieć bowiem co najmniej 1000 subskrypcji. Bardzo proszę więc Was, kochani, o aktywność na tym kanale Tarotowe Przesłania dla Ciebie, o wyświetlenia, subskrypcje właśnie, polubienia, komentarze i udostępnienia. I wciskajcie też, kochani, te dzwoneczki, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych moich czytaniach. No i piszcie tradycyjnie, co tam u Was, jak te czytania z Wami rezonują. Będę Wam bardzo wdzięczna. I na 1 grudnia wyszła nam karta dwójeczki mieczy. Tego dnia, kochani, możemy mieć jakąś blokadę mentalną.
Być może mamy do podjęcia jakąś decyzję, mamy dokonać jakiegoś wyboru, mamy coś zrobić, jednak jesteśmy właśnie zablokowani i przez to tego nie robimy. I po prostu nie jesteśmy w stanie zrobić tego kroku, który być może jest dla nas ważny. Karta dwójki mieczy mówi o tym, że warto dobrze zbadać sytuację, odblokować się, kochani, zamiast się martwić czymś, czego nie wiemy, czymś, co nas być może w jakiś sposób przeraża, wydaje nam się przerastające nasze możliwości, to, kochani, zdejmijmy tam opaskę z naszych oczu. Tylko od nas zależy, czy zdobędziemy więcej informacji, czy zobaczymy prawdę, czy uzyskamy jasność sytuacji i wyjdziemy z tego stanu zablokowania i podejmiemy działanie, którego od nas wymaga sytuacja lub które my po prostu chcielibyśmy podjąć. Jeśli chodzi o nasze relacje różnego rodzaju, tego dnia może być między nami jakiś dystans, ochłodzenie, być może oddalenie, zarówno mentalne, uczuciowe, jak i rzeczywiste. Możemy mieć także kontakty na odległość, również przez internet. Może to być też taka burza, taka cisza po burzy, takie zawieszenie broni, bo mamy już może dosyć czegoś, jakiejś kłótni, jakichś silnych emocji, dlatego dla świętego spokoju po prostu wychodzimy z tego, wyciszamy się, w pewnym sensie się godzimy, ale nie jest to takie pogodzenie się serca i nadal jest między nami dystans, oddalenie, chłód. Być może wydarzyło się coś w naszym życiu między nami, czy to w naszych relacjach rodzinnych, uczuciowych, czy przyjacielskich, co nas jakoś rozczarowało albo wzbudziło na przykład naszą nieufność. Być może doszło do czegoś, co uważamy za brak lojalności, zdradę. Być może doszły nas jakieś plotki. No i teraz po prostu blokujemy się, nie wiemy, jak dalej postąpić, co zrobić, jak się zachować. Najlepiej, kochani, byłoby się odblokować, wyjść z tego stanu właśnie takiego ochłodzenia i po prostu porozmawiać, spróbować tą sytuację wyjaśnić.
Zebrać informacje, aby nie działać na oślep i nie tkwić też w takim stanie niepewności, który może być bolesny dla nas, nie wiadomo jak długo. Rozmowa, zebranie właśnie dokładniejszych informacji, albo po prostu zobaczenie prawdy, którą gdzieś tam już zobaczyliśmy, ale nie chcemy jej przyjąć do wiadomości, też może nam pomóc w podjęciu decyzji. U każdego będzie, kochani, to coś innego. U niektórych może to być po prostu rozwianie wątpliwości związanych właśnie z brakiem czyjejś lojalności, ze zdradą, wyjaśnienie jakichś plotek, być może pomówień nawet. U innych może to być zobaczenie prawdy związanej z tym, że po prostu nie jest dobrze i albo warto coś w naszych relacjach zmienić, albo jeśli już próbowaliśmy i się rozmawialiśmy i widzimy, że się nie da, no to dobrze się zastanowić, co w takiej sytuacji zrobić, czy zostać, czy chcemy się męczyć, być w relacji, w której jest właśnie ochłodzenie, dystans, która nam nie daje spełnienia, czy też po prostu odejść. Możemy być, kochani, też zablokowani tego dnia na nowe relacje, na nowe znajomości. Możemy być zdystansowani, chłodni z jakiegoś powodu, być może z powodu ran, które nas spotkały w przeszłości, być może z powodu nieufności. Ta karta mówi o tym, że warto przyjrzeć się dobrze swoim uczuciom i zastanowić, czy nie warto z tego stanu zablokowania wyjść, bo przecież każdy człowiek jest inny, warto dać szansę innym osobom, innym relacjom. Czas, kochani, upływa i tkwienie w takim stanie zablokowania na nowe drogi, nowe możliwości, nowe relacje raczej nic nam dobrego nie przyniesie, zwłaszcza jeśli będzie trwać zbyt długo. Warto wszystko dobrze przemyśleć, zobaczyć, że dookoła jest mnóstwo nowych możliwości, że nasze życie się jeszcze nie skończyło, może nas jeszcze dużo w nim spotkać i, kochani, odblokować się właśnie na to, co może dać nam jeszcze radość i szczęście. Możemy także poznać tego dnia kogoś, kto właśnie jest taki wychłodzony, zamknięty na nowe, zdystansowany, być może po jakichś właśnie trudnych doświadczeniach. Lepiej więc, kochani, porozmawiać, być wsparciem dla takiej osoby i dać takiej relacji czas, bo może tego potrzebować i przyspieszanie tutaj może tylko zaszkodzić.
Jeśli chodzi o sprawy związane z finansami, możemy też mieć jakąś blokadę mentalną, nie wiemy co zrobić, jaką decyzję podjąć. Uważajmy, kochani, co podpisujemy, co obiecujemy. Przyjrzyjmy się wszystkiemu dokładnie, bo po prostu gdzieś tam małym druczkiem może być napisane coś, co może w przyszłości przynieść nam jakieś kłopoty. Warto więc zwrócić na to uwagę. Uważajmy także na manipulacje, oszustwa właśnie. Ktoś może nam się wydawać taki sympatyczny, może nas jakoś oczarować, założyć nam tą opaskę na oczy, czegoś możemy przez to nie widzieć. Warto więc być realistycznym, kierować się logiką, ale też naszą intuicją, aby zobaczyć, czy przypadkiem właśnie nie jesteśmy manipulowani i namawiani na przykład do jakiegoś kroku, który nam nie wyjdzie na dobre. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę Archanioł Rafał. Zaraz Wam przeczytam, co mamy tutaj. Uzdrowienie i obfitość spływają na Ciebie. Archanioł Rafał jest aniołem uzdrawiania i obfitości. Jednorożce również posiadają takie zdolności. Wybranie tej karty wskazuje, że otworzyły się na uzdrowienie i obfitość. I afirmacja dla nas wszystkich na 1 grudnia. Jestem otwarty na otrzymanie uzdrowienia i obfitości. Tak więc, kochani, bądźmy otwarci, odblokujmy się, otwórzmy się również energetycznie, ponieważ mogą do nas dzięki temu dotrzeć nowe możliwości, nowe szanse, możemy wejść na nowe drogi, które spowodują, że spłynie na nas właśnie obfitość każdego rodzaju, czy to uczuciowa, czy to materialna, czy to duchowa, w rozwoju duchowym i uzdrowienie jakiejś sytuacji, naszej sytuacji życiowej, naszego serduszka, czy też naszego ciała. Otwórzmy się więc, kochani, też na możliwość przebadania, poszukania nowego specjalisty, nowych metod, być może zmiany naszego odżywiania lub trybu życia. Dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam Was na kolejne. Do usłyszenia. Pa, pa.